Tell me yes or no.
Dzień dobry kochani, witam was wszystkich. Dzisiaj jest wtorek, zaczynamy nowy odcinek nowej serii, może nie nowej serii, ale nowej playlisty, która się po prostu nazywa Emigrant Vlog. Słuchajcie, mówiłem wam w kurierze, że mam tydzień wolnego i postanowiłem z Kubą trochę pojeździć po Londynie i zaczynamy od wyprawy do Muzeum Figur Woskowych Madame Tussauds na Baker Street. Problem jest taki, że nie jeździ dzisiaj metro, jest, jakieś usterki są i za bardzo nie mieliśmy jak tam dojechać, więc wybór padł na taryfę, że pojedziemy tam. Kochani, taryfą. Pogoda się strasznie zepsuła, widzieliście w kurierze w ostatnim odcinku temperatury po trzydzieści stopni, a dzisiaj leje od rana szaro-buro, ale jest strasznie tak parno, jakby miała być burza za chwilę albo coś takiego, ale mówię, pada deszcz. Słuchajcie, e, już wam mówię koszty. Koszty biletów dla mnie i dla Kuby to jest jakieś pięćdziesiąt siedem funtów. No i koszt tej taryfy dochodzi pięćdziesiąt funtów, to jest jakieś sto siedem funtów, więc kochani, no w miarę się udało i w miarę komfortowo i szybko niż tym metrem, ale będziemy wracać na pewno już metrem. Kochani, zapraszam was gorąco na kolejny odcinek.
Which are pre-charged overnight, and there's extra prosecutors at drafted in. Timothy Barnes said the walk isn't
Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy. Tam jest nasz taryfiarz, tu jest Kuba, przywitaj się. A tu jest Madame Tussauds. Zobaczcie, jakie kolejki, idziemy, to obejdziemy sobie z lewej strony. I zobaczcie, wejście jest chyba tam, a tu jest kolejeczka taka cała wokół. To jest na dobre godzinę stania, albo i na dłużej. E, no ale dobra, szukamy, gdzie mamy stanąć w kolejce, nie? Chodź. Zobaczcie, jaki busy Londyn.
This way, right hand side, you have the same display.
But we have like ten minutes.
Wait, one minute.
ten minutes.
What? One minute is ready.
One minute, sir? Dobra, jak widzieliście na przebitkach, mamy poczekać jakieś dziesięć piętnaście minut. E, to weszliśmy tutaj naprzeciwko, jest taki bar, nawet nie zauważyłem, jak to się nazywa, ale powiedziałem, że chcesz szybko coś na szybko dla Kuby. Bum, kurczak, Kuba, jedz sobie. A my za dziesięć minut już idziemy się ustawić w tą, kochani, kolejeczkę tam. A, już wiem, to się nazywa fish and chips, po prostu tak to wygląda. Czysto, ładnie, schludnie. Wam powiem, że taka porcyjka, dwa kurczaki i trochę tych frytek i woda dwanaście dziewięćdziesiąt. To sporo, nie?
No.
Ale to jest Londyn i naprzeciwko muzeum, no to <laughs> inaczej nie będzie.
I co, kochani, do tych niby manifestacji, które się odbywają wszędzie, szczególnie w polskich komentarzach na YouTubie, nic się nie dzieje. Nic, kompletnie nic. Jutro będziemy na Camden, a pojutrze będziemy pod O dwa Arena. Zobaczę, ale wątpię, żeby cokolwiek się działo. Jak zawsze nadmuchane wszystko przez telewizję. Fajnie, nie?
We have such an international star-studded award ceremony happening at Madame Tussauds.
Ale tu na czerwono. Kochani, przyjechałem po Oscara za moje ciężkie filmy na YouTube.
Bollywood star Deepika Padukone has just stepped out onto the red carpet.
<laughs> Siema. Siema. Kupione z nim. Ciśnij. No fajnie się zapowiada. Nie znam wszystkich, kto tu sto-, którzy tu stoją, ale same gwiazdy. Dobra, idziemy dalej. Patrz, co tam jest.
She's sporting her iconic fuchsia tux. Absolutely stunning. She is a proud feminist and has shown her support for women's rights across
A to kto to jest? Ale tego znamy, kochani. Mój ulubiony aktor Doktor Strange. Tada! Co to jest?
A tego Spidermana dziewczyna.
To jest dziewczyna Spidermana? A no, to ona jest, no. To ona. Jak nie oglądaliście Stranger Things, to była jedenastka, tak zwana Eleven, a tu jest James Bond. Wszyscy Jamesowie Bondzi, czyli wszyscy aktorzy, który, którzy grali Jamesa Bonda. Nie? Kochani, znalazłem naszą królową, znaczy no nie naszą, ale królową Anglii, byłą królową Elkę. Elżbieta jest z nami. Już wam pokazuję. Jest i Diana, kochani. Diana, pamiętam jak zginęła, została zamordowana w wypadku samochodowym. I zobaczcie, że nie, że nie stoi na jednej sali obok królowej, króla, tylko jest w innym miejscu, co tak trochę słabo. A tutaj komuś kto jest?
No nawet nie wiem, kto to jest.
Teraz jesteśmy w części takiej muzycznej. Jest moja ulubiona piosenkarka. Dawaj zdjęcie, musisz mi zrobić. Taylor Swift. Jest i moja ulubiona. Od razu wam mówię, Taylor Swift jest moja ulubiona. Czemu? Tu jest, kochani, Beyoncé. Słuchajcie, schodzimy coraz głębiej. Zaraz chyba dotrzemy do tunelu metra jakiegoś. Tak to wygląda. Oh my god. I zobacz. Popatrzcie tutaj, co się dzieje. Zobaczcie, nie wiem, czy widać krew wszędzie rozlana. Zobacz. I zobacz tego gościa, jak rozpuszczali w tym. Widzisz? Fajnie to obrazy, nie?
No.
I słuchajcie, teraz jest taka mega kolejka tutaj, popatrzcie. Ale tam są na dole londyńskie kaby. I mi się wydaje, że będziemy nim jechać. Chyba na pewno będziemy nim jechać, bo tam widać, tam widać, że ludzie wsiadają i sobie jadą, ale gdzie to nie wiem. Zobaczmy. I, i wskakuj teraz.
Is about
Jej, udało się, skoczyli. Daj, bo to się zamknie samo.
side
Chyba.
where everyone's enjoying the community.
No to jedziemy, kochani. Nie wiem gdzie, ale jedziemy.
Popatrz tam na górze.
Patrz.
A new cathedral arose to fill the sky.
Jej!
A to jest ten
No powiem wam, że fajna taka wycieczka, nie? Przejazd taki przez historię. Zobaczcie, kto tu jest taki duży, zielony. On jest taki duży naprawdę? Hał?
No, tak. No to, to nie jest taki duży.
A tutaj zobacz, to jest Nick Fury. Tu jest. To jest Nick Fury?
No.
Dobra, idziemy dalej. I zobaczcie tutaj. Jest drzewo i jest, jak się nazywał ten, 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 ten świstak? Nie pamiętam, jak się świstak nazywał, ale jest tutaj. No już chyba na koniec tej przygody, zobaczcie, dostaliśmy okulary trzy D, cztery D to jest. I wchodzimy na Marvel cztery D. Tam nie będę nagrywał, bo się nie da. To wam tylko opowiem.
Please ensure you are not parking in
Fajne efekty były, nie? Jak to kino cztery D, kochani, spsikało nas wodą, nie? Spsikało, zwiało wiatrem dziwnym jakimś. Dobra, idziemy dalej.
To już jest Star Wars, tato.
No i kochani, końcówka wyprawy, jesteśmy już w sklepie z prezentami, czyli w części naciągającej. Hello. No i kochani, podsumowanie na koniec. Już wyszliśmy, zobaczcie, wróciliśmy na drogę. Mam nadzieję, że już metro działa. Tam jest stacja metra i tam jest yy, pomnik. Zaraz wam powiem, jaki pomnik. Czy mi się podobało Madame Tussauds? Podobało mi się. Fajnie spędzony czas. I w sumie za te pieniądze fajny wypad rodzinny, a teraz Kuba.
Dla mnie się bardzo podobało. Moje ulubione było to takie taxi. Jeszcze tam był taki Marvel, taki mini movie i było, i było bardzo fajnie.
Czyli wyjazd udany.
Mhm.
Dobra, idziemy zobaczyć, czy metro działa i zaraz zobaczycie pewien pomnik. Tak, kochani, pomnik. Tu jest napisane Great Detective, świetnego detektywa Sherlocka Holmesa. Kochani, to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za bycie. Zostawcie oczywiście komentarz, łapę i suba, a my się widzimy jak zawsze za kilka dni. Wbijamy się już na Baker Street i nie wiem, czy w ogóle pojedziemy, czy nie, czy działa, czy nie działa, czy znowu Uber. Wchodzimy.
Na pewno?
Aha.
A my kiedyś tutaj byliśmy na Baker Street? Chyba nie.
Miliony razy.
Ale tutaj? Na wejściu?
Też. No nie, na to nie.
A, no to miałam powiedzieć, ja nie pamiętam.
Idź przede mną. Wiesz, o co chodzi?
No.
Podejdź jeszcze.
This is the big gate.
Yeah, next time. So Metropolitan is working fine now?
It's working slowly, slowly.
<laughs> Okay, because we're going to Watford, so it's going, yeah?
It's going, yeah. Next train in uh, ten minutes.
Well, tell me.
Platform one.
Thank you.
Yeah.
Działa.
Teraz te pieniądze?
Pięknie.
A ty chciałeś iść?
No. Ale już nie ma tu kibli. Nie ma toalety.
Idziemy.
O.
Hmm. To teraz czekamy te dziesięć minut.
Czyli jak widzicie, mała wstaweczka jeszcze. Już metro działa normalnie, nie ma problemu. Baker Street. Cześć.